Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony DreSik. Tradycyjne podsumowanie turnieju nocy robiłem wczoraj, ale nie wrzuciłem tam z kilku powodów. E, mogę wam tak szybko, po, pokrótce opowiedzieć, że miałem bardzo chilloutowe grupy, nie, nie, ten, nie wiem, czy jest to sens was denerwować, <laughs> ale miałem naprawdę śpiących królewiczy praktycznie wszędzie. Na dwóch kontach wygrałem z dużą przewagą, tak mniej więcej to wyglądało, jeżeli chodzi o, wiecie, e, układ sił. Filmik nagrywałem, gdzieś tam mogę jeszcze zaprezentować inny serwer, tutaj będzie chyba drugi, tu byłem drugi. E, Nie wstawałem w nocy, miałem na dwóch serwerach sporą przewagę. O, widzicie, tu macie trzecią, trzeci serwer. Więc zakładałem, że nikt mnie nie przegoni, a nawet jeśli, to i tak nie miałem za bardzo z czym szaleć. Zamykamy ten filmik, nie będę go już pokazywał. Tak mniej więcej wyglądały moje turnieje z bardzo dużą przewagą, prawie dwukrotnie więcej punktów miałem nad drugim. Nie oszczędzałem, zakładając, że znowu za chwilę będzie kolejny, za miesiąc będzie kolejny event i nie ma sensu się tam, wiecie, czy miesiąc tego wszystkiego chomikować. Nie szalałem jakoś tam, żeby było, o, zobaczcie, dołożyli ten, dołożyli ilość dni. Tutaj taki napisik siedem dni, siedem dni, trzy dni, nie? Cyferkę dali, fajnie. E, także zamykając e, temat turnieju nocy, e, to z tytanami ten, z tytanami już sobie tam e, chciałem, żeby się dało pograć. E, zrobiłem sobie totemik. Zobaczcie, jaki solidny mam totemik, sto dwudziesty dziewiąty poziom. Jak na taki, powiedzmy, raczkujący serwer, to naprawdę mega fart. E, oczywiście będzie możliwość podbicia nie za dziesięć tysięcy szmaragdów, tylko za monetki to to zrobię. Punktów, jak zobaczcie, przy perfekcyjnym totemie daje tysiąc punktów tylko. Także nie jest to jakaś tam sens się z tym krygować przed turniejem. Także prawdopodobnie to sobie kliknę, jak tylko naciułam pół tych trofeów. Tak czy inaczej, ja jestem mega zadowolony, nie wstawałem, samo się zrobiło. Grupy miałem tak leniwe, że no nie pamiętam, kiedy było coś takiego, żebym... E, no chyba nigdy nie miałem tak, żebym miał na takim luziku, na dwóch serwerach wszystko zrobił. E, także no, wiem, że to trochę dla niektórych z was może być irytujące, że wy żeście trafili na grupy śmierci, a DreSik znowu miał jakiś tam emerytów i rencistów, ale No wiecie, kiedyś się i tam złota passa skończy. E, tak czy inaczej, e, z dzisiejsze przesłanie to nie jest o tym, co było, tylko chciałem wam pokazać, że jutro będzie nowy bohater, znaczy nowy tytan. E, i to się zazębia z tym eventem, który już jest obecnie. A, bitwa jest odpalona. W każdym razie te e, zdobywanie ilości punktów, znaczy leveli plus zdobywanie tam, rozwijanie skórek możecie zrobić na tamtym, e, na tym nowym mm, e, Tytanie mo-, e, Ziemi, ale póki nie jest jeszcze wszystko wiadome, to chciałbym was przestrzec przed tym. Dlaczego? Zaraz wam pokażę, tylko niech się ta bitwa zakichana skończy. Wygrają czy nie wygrają? O, przegrają, bo tam jeszcze, kurczę, Edom ich jeszcze poskłada. E, ale ten, ale tam jest sytuacja taka, że e, z reguły jak jest nowy bohater, nowy ten event, to jest seria zadań. Tutaj jest seria zadań, która dotyczy tam e, walk i, i tych tam buffów i tak dalej, ale jest jeszcze z reguły seria zadań, która dotyczy rozwijania tej nowej postaci. W tym wypadku to jest Tytan. E, I w zależności od tego, jakie będą nagrody, to taka będzie moja rekomendacja. Póki tego nie ma, a tutaj w tych plikach tego nie ma, to nie jestem wam w stanie odpowiedzieć jednoznacznie, jak to wygląda. Ale zobaczcie, dobra, to wygraliśmy, fajnie, fajnie, dobra. Ale zobaczcie na ten, na aktualne, które są oferty, aktualne oferty, eventy, no. Ten, który mam na myśli, czyli te bójki całe. Tutaj za podbijanie skórki macie punkty, za rozwijanie tytana też macie punkty. osiemdziesiąt leveli to jest naprawdę bardzo dużo i dla trzystu punktów według mnie nie warto. I jest pytanie, na ile będą punktowane w trakcie tego eventu nowego rozwijanie tego Wardoka, bo ja jestem nawet w skłanie, w stanie zaryzykować, że rozwijanie te, poziomu tego tytana będzie nieekonomi-, ekonomicznie nieopłacalne. Dlaczego? Jak był turniej nocy, pamiętacie, to było tam kilka dni temu, jak był turniej nocy, to on był kumulacja z drugim eventem. Jak był ten turniej nocy tytanów, nie wiem, która to jest ikonka, ale on się łączył jeszcze z tym eventem drugim i przez to otwieranie, chyba z tym, otwieranie ten, otwieranie, wydawanie szmaragdów, otwieranie kulek, ulepszanie i ulepszanie. I mieliście super kumulację tam powiedzmy dwóch czy trzech eventów, bo się turniej nocy kumulował jeszcze z tym eventem i jeszcze z jednym, nie pamiętam już teraz, nie ma sensu tego ten. W każdym razie wtedy podnoszenie poziomu tytana dawało wam progres w trzech mini eventach.
A teraz będzie wam dawało tylko w jednym, maksymalnie w dwóch. I teraz ten jeden, który jest na serwerze, to on ma raczej słabe te mm, e, punktacje i nie da wam to, nie wiem, no zrobicie level czy dwa, to dostaniecie tam, nie wiem, dziesięć tysięcy tych e, monetek bójki. To naprawdę nie jest jakoś tam super dużo. E, I, i dlatego ten, dlatego uważam, że nie ma sensu co się rzucać e, natychmiast, e, ale z kolei następne eventy połączone z tym, żaden nie jest tytanowy. Więc jeżeli ktoś będzie planował rozwijanie tego nowego e, tytana, to prawdopodobnie pierwszy dzień będzie lepszy niż kolejny. I, i stąd jest ta, to moje taka gwiazdka dresikowa, żebyście przejrzeli i zobaczyli. Jeżeli faktycznie rozwijanie tego no, nowego tego tytana będzie dawało fajne korzyści w trakcie tego eventu, to prawdopodobnie najlepszym momentem na to jest pierwszy dzień. E, ale to ja się wstrzymam jeszcze z tym. E, taki tip na jutrzejszy dzień: nie rzucajcie się na serię zadań, poczekajcie, zobaczymy, jak to jest. Czy wszystkie te tutaj zapowiedzi się pokrywają, czy e, faktycznie to tak wygląda. Ostatnio już ten szósty level był taki, bym powiedział, no bardzo wątpliwy. Bardzo był wątpliwy. Potrzeba było wydać dużo szmaragdów, albo na mapie zdobyć te medaliony, takie tam jakieś tam, jak one się tam nazywały w tamtym evencie, wam nie powiem, żeby zdobyć więcej energii z tych serii zadań. Jakiś patent trzeba było zrobić, nie dało się tak, tak na totalnym lajciku to się robiło piątkę, a szóstkę to już trzeba było coś tam zakombinować i tak dobrze kombinować. I dlatego e, szóstka teraz jest darem czerwonym, to też jest bardzo fajny e, e, no, gift, e, ale no jeżeli będzie wymagał dużo, dużo, dużo starań, to może, może nie być rekomendowany przeze mnie. Może być tak, żebyśmy sobie załóżmy piątkę zrobili i na spokojnie coś tam, nie wiem, tego e, więcej kamieni dusz wyfarmili tego, tego tytana, no nie wiem, jakieś tam rozwiązania będziemy kombinować w zależności od tego, jaka będzie dostępność tych wszystkich surowców. Zawsze jest pytanie, na które nie ma odpowiedzi przed eventem, ile tej energii rozdadzą, jak będą ten, bo to jest pierwsze z tytanem. Pamiętajcie, że tytan na ostatnim poziomie ma tysiąc pięćset kamieni e, dusz, żeby rozwinąć ostatni poziom, gdzie bohaterowie mają trzysta, tak? Więc no jakieś tam e, przeskalowania będą musiały być w tych e, nagrodach. No i, i ten, i moje, moja porada jest taka, żeby się jednak trochę no, nie przypalać na pierwszy dzień. Jak zobaczymy, zobaczymy, że faktycznie te nagrody są spoko, no to tutaj macie kumulację z tym eventem.
A jak nie, to czekamy na spokojnie. Tu będzie jeszcze ten jakiś tam halloweenowy event. E, tyle tylko, że on jest, e, no, mm, e, no powiedzmy bohaterowy, nie, nie ma tam promowanych rozwijania tytanów czy czegoś takiego, ale on był fajny, bo można było trochę tych lupek nafarmić. Jakieś tam, wiecie, wydawa- otwieranie krain, e, wydawanie szmaragdów, to może być niegłupie. sześćdziesiąt pięć tysięcy jest ostatni poziom. E, no, zobaczymy. W każdym razie na chwilę obecną skupiamy się tym, na czym, co będzie jutro. I moja rekomendacja jest taka, żeby no, nie wydawać surowców niepotrzebnie. Pamiętajcie, ten event trwa siedem dni. Możecie zadania zrobić wszystkie ostatniego dnia i nie będzie żadnej taj. Tutaj macie laleczki, więc wydawanie energii też będzie punktowane bardziej tutaj. Tutaj zobaczcie, to jest taka zmyłka, bo to się kończy tu trzeciego dnia, więc tutaj jeszcze... Ale ten, ale e, czy będzie tutaj wydawanie energii? Nie sądzę, bo to jest tytan, e, tytanowy event. Tu będzie szmaragdy, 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 walki, monety. No, czyli według tego tutaj nie ma wydawania energii. No, więc zobaczymy. Ja w każdym razie tak wam rekomenduję z mojej strony i tak będę robił ja. E, jutro jest jeszcze też dzień, można coś tam otworzyć, jak się coś uda. sto, no mogę tutaj, jak jest, e, ludzie patrzą, to mogę otworzyć, że się nic nie uda, żebyście nie myśleli, że tylko dresikowi lecą tam gratisy. No zobaczcie, ze stu paczek dostaliśmy siedem koron wody. Ze stu paczek siedem. <laughs> cztery. A pomyślcie sobie, że tego na ostatni poziom potrzeba dziewięć tysięcy. Jakie to są ilości chore. Dobra, a w każdym razie jakieś tu zadania żeśmy zrobili. Walk jeszcze nie robiłem. Ja powiem wam, na obronę wystawiłem coś takiego. W ataku z reguły szedłem z Solaris, ewentualnie Solaris Tenebris, ale bez znaczenia. I tak widzieliście już na pewno miliony tych filmików, który najlepszy zespół jest. No, z cztery razy światło, no to jest prawie pewne, że przegram, żeby nie powiedzieć, że jest pewne, że przegram, ale i tak zagram, bo co, co mi szkodzi? Wygrałem, a to dziwne. Z reguły światło karało mojej ogień tak yy, mocno, że yy, dlaczego? No bo tam tornado leciało, tamci nie ginęli, bo mieli ulti, no i moi ginęli od tego jakiegoś tam refleksu yy, obrażeń. Ale tutaj widocznie jakieś timingi były lepsze. Oni mieli więcej e, tytanów, więc wcześniej odpalili ulti niż mój fire i może to nas uratowało. Tak czy inaczej, jak widzicie, niespecjalnie się tutaj przejmuję tym eventem. Wygram, przegram. Trudno, w najgorszym wypadku tam te dwieście szmaragdów wydam i, i będę leciał dalej z tematem. No, czy to jest dobry patent? No nie powiedziałbym, ale na pewno nic nie uczy, tyle tylko, że trzeba odbębnić szybko, żeby, no, żeby mieć zaliczone, no, co wam będę mówił. Ten jeszcze pewno przegram. A nie, wygrałem. Zdziwiony jestem trochę. E, ile tam mamy jeszcze? A tu już żeśmy zrobili, tak? Wszystkie? A, wygraj cztery. A, no to spoko to pokazuje, nie? <laughs> Okej. No to żeśmy wygrali, tylko żeśmy jeszcze nie wygrali, bo jeszcze trzy razy trzeba wygrać. Okej. Jeszcze dwa. I się nie uda ostatnie te. Dobra, spróbujemy. Oczywiście tradycyjnie, dobra, dołożymy dwieście. E, i zaraz zobaczymy, jak to idzie. E, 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 e. No teraz się już suwak poprawnie pokazuje. Nie jest do końca. Dobra, dojechaliśmy do końca. Amen, finito, G G, dzięki. No dobra, tak to mniej więcej ten event wygląda. Takie jest moje, no powiedzmy, podpowiedzi na, na dzień jutrzejszy. Czy ten, czy będą te zadania fajne, czy nie, to czas pokaże. Spodziewam się, że będą analogiczne do poprzednich. E, tyle tylko, że poprzednie dotyczyły postaci i event, i event polegał na zwiększeniu ewolucji, zwiększeniu artefaktu, zwiększeniu tam, nie wiem, jakichś skórek dowolnych postaci było, jeszcze tam coś, jakieś takie były, wiecie, glify. Więc przekładając to na język yy, tytanowy, no to też się spodziewam, że tam będzie jakiś... Yy, tylko mówię, to jest takie to, to totalnie, wiecie, z głowy, czyli z niczego, jakaś tam ewolucja skórek, jakaś ewolucja artefaktów, ewolucja tutaj yy, tego, tej nowego tytana, rozwijanie artefaktu. To mogą być takie rzeczy, które będą punktowane, no bo nic więcej tego się nie da wymyślić. Ale jak będzie, zobaczymy, no bo w takiej formie tytana jeszcze do gierki nie wprowadzano. Praktyka moja i doświadczenie w tej grze pokazuje, że oni idą na łatwiznę, jak już mają jakiś tam schemat. Nie wiem, czy to mają jakieś skrypty, tylko podmieniają później dane, czy w jakiejś tam innej formie. O, zobaczymy. Delikwent poszedł z Isaaciem i E, to tego się nie boimy, to nie powinno nic nam zrobić. A, dobra. Horusa bierzemy na Larę, bo ona stunuje. A tak przebijanie pancerz, dobra. No, pancerz może nie jest najlepszy, ale dobra. Op. No, jesteśmy pierwsi. E, no dobra. Takie tam tyle z mojej strony. Moi mili, w piętnaście minut się nie zmieściłem, ale niewiele brakło. U handlarza tu wydajemy ta, to, co się nam zbiera, eliksiry tytanów. Hmm. A co tam jest jeszcze w najbliższym czasie? Merchant się jutro kończy. Wodospady są. No tu jest jeszcze ten evencik otwierania skrzynek i kamieni dusz postaci. No to jak macie trochę farta, to tutaj u handlarza może wam się udać trafić ten. Dwa pudełka po pięćdziesiąt kamieni dusz. No to wtedy możecie sobie jakąś tam postać, powiedzmy, rozwinąć, ale kliknąć tutaj ten progres w turnieju. Nie trzeba teraz. Można sobie nazbierać kamieni dusz ile trzeba, a ten, a ewolucję dopiero w turnieju wcisnąć. Patrzcie. Gus, mimo że jest e, e, miesiąc gusa, to jeszcze się nie naciułały kamyczki. Ile mamy? dwanaście, dwadzieścia cztery nam jeszcze wpadnie. dwadzieścia cztery nam wpadnie, to nam dalej będzie brakowało pięćdziesięciu trzech. No, no i tyle, będziemy z tym żyli, no cóż. <clears throat> Nie poradzimy na to nic. E, no, tu mam ileś tam będę mógł sobie progresu zrobić w najbliższym evencie. Trudno. Co my tu mamy jeszcze? Burzę mamy, no jak ten, jak jeszcze nie skończyliście zwierzaczków, e, a ci, co mnie oglądają, z reguły jeszcze są na tym etapie, że jeszcze sobie progresują. No to z tego turnieju, z tej wielkiej burzy tradycyjnie wybieramy kamyczki tutaj, znaczy te pudełeczka, które nam progresują, posta-, e, zwierzaczka. Ja tutaj wam się mogę pochwalić, że po dwóch latach grania z okładem, tam powiedzmy dwóch i pół, wszystkie są już na perfekt zrobione. E, i, i co? No i teraz już tylko dokręcić te różowe, e, kamyczki. To mi się nie spieszy, bo te, to nie ma większego znaczenia. Te postacie wszystkie, którymi gram, czyli które używam jako, mm, w bitwach, mają już praktycznie ostatni poziom i rozwinięte te, te, te jeszcze skończę i, i będzie w ogóle finito.
Także ja paradoksalnie teraz w burzy będę brał e, e, te pudełka, które mówiłem, że są najbardziej kijowe. I tak prawdopodobnie się to stanie, że mimo, że są kijowe, to i tak na etapie moim będą lepsze niż te, bo tych mi nie potrzeba w ogóle, a z tych dostanę trochę złota, trochę tego, ewentualnie jakieś jajko i tyle. No awatary to już posiadam chyba. E, no i, i co? No i ja z całego eventu wezmę to, mimo że to jest dziadostwo, to, to mi już jest zupełnie niepotrzebne. Ewentualnie macie to, to możecie to przerobić na pieniądze. Ech, fragmenty, kamienie dusz. O. Macie kamienie dusz, można to przerobić albo na te monetki, albo tu sprzedawać za cztery tysiące za sztukę. Co lepsze, nie wiem, każdy decyduje po swojemu. W każdym razie, jak będziecie tam jeszcze dłużej grali, to tych monetek będziecie mieli tyle, że będziecie tym mogli tapetować. No niewiele się to da zmienić. No widzicie, no. E, ciężko jest to dzień w dzień wydawać po tych kilka tam sztuk, co w sklepie można kupić. Więc no wiecie, to są te problemy takie ludzi, którzy grają w tą grę i coś tam już zdobyli. Będziecie długo grali w grę, żeby nie powiedzieć, że bardzo długo, to będziecie mieli taką sytuację, że już tytany będziecie mieli skończone, skończone po sto trzydziesty poziom i wam będzie zalegały te potki, na które się nic na nie, za nie nie da zrobić innego, wymienić na to, na nic się tego nie da. I ludzie mają miliony tych e, eliksirków. No i co? No i tylko ten, wpada, wpada, wpada kolejny eliksirek i, i tyle. Mogą tylko czekać, aż nowego tytana wprowadzą i z ręki sobie mogą milion tych eliksirków wydać na rozwinięcie jednego tytana na maksa i tyle. Także wiecie, z jednej strony e, kupujemy, wydajemy pieniądze, żeby mieć to szybciej, a potem jak już to osiągniemy, e, no to jakby czujemy bezsens wydawania tych pieniędzy. Po co żeśmy to przyspieszali? Mielibyśmy dokładnie to samo, tylko dwa tygodnie później. I to jest to, przed czym was cały czas próbuję ostrzec, że przyspieszać warto te rzeczy, które tutaj mają praktycznie czas nieskończoność na zdobycie. A te, które się da wyfarmić, typu właśnie zwierzaczki, typu postacie, w mojej ocenie nie warto przyspieszać. Trzeba się cieszyć tą grą. Ta gra nie polega na tym, żeby grać late game'owo, że macie wszystko zrobione na maksa i tylko gracie. Bo zobaczcie, jaka by bitwa nie była, nie ingerujecie w tą bitwę. No możecie co najwyżej zrobić auto lub bez auto, ale tu nie walczycie tak, wiecie, jak w jakichś tam R P G-ach.
Nie klikacie uników i kombosów, tylko one te postacie same odgrywają i dlatego nie ma ten, nie ma... Yy, no w mojej ocenie ta gra to jest taki bardziej farming simulator niż yy, strzelanka, no. Tutaj macie się po prostu bawić, cieszyć się zdobywaniem surowców, e, progresem. E, to tak trochę jak rozwijanie miasta w jakichś tam, nie wiem, strategicznych e, gierkach. Rozwijacie konto, macie ten i możecie to później, tam, nie wiem, macie lepsze wojsko, to możecie je wystawić do bitwy. E, ale w samej tej bitwy, no, nie macie wpływu żadnego praktycznie. I, i dlatego to, co tam gdzieś były jakieś zarzuty, że zazdroszczę tam e, Olympusowi czy coś, to, to nie tędy droga. Nie, mam świadomość, że posiadanie wszystkiego w tej grze jest nudne jak flaki z olejem. Nie trzeba być jakimś tam super geniuszem intelektu, żeby zobaczyć, że jak będę miał te wszystkie zadania zrobione, bo wszystko już tam będę miał e, jakby rozwinięte wszystkie tytany, nie będę w stanie żadnych tam e, kliknięć zrobić, e, przedmiotów, glifów, wyniesień i tak dalej, to wszystkie te zadania zalicza z automatu. Jak macie, nie wiem, rozwinąć postać dziesięć razy, a macie wszystkie postacie rozwinięte, to to od razu zalicza to zadanie. I tylko macie, odbieracie surowce i to, żeby było e, śmieszniej, odbieracie surowce, które wam już są niepotrzebne. Bo, nie wiem, przykładowo, e, nie wiem, ulepsz skórkę, ulepsz, ulepsz skórkę tytana. To wszystko wam zaliczy na dzień dobry, jak macie wszystkie tytany rozwiniętą skórkę na maksa. I co za to możecie dostać? Możecie za to dostać w sklepie u handlarza to, e, co macie na maksa, to, co macie na maksa, to, co macie na maksa, na maksa, na maksa, na maksa. I to będzie kompletnie nic nie będzie do kupienia w tym sklepie. Więc będziecie robili zadanie tylko po to, żeby je zrobić, a właściwie to ono się samo będzie robiło, wchodząc, logując się do gry. I powiedzcie mi, ile wytrzymacie w takim, takie granie. To tydzień, dwa, trzy, miesiąc was pocieszy, a potem będzie nuda. No, logujesz się, przeklikujesz, tylko odbierz, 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 odbierz i co? No i masz tutaj zadanie, przykładowo. E, otwórz strefę, e, sferę tytana, artefaktów. No i to sobie myślisz, no mam tych sfer trzy tysiące, to sobie otworzę. Ale co za to dostaniesz? Dostaniesz za to jakieś gwiazdki, punkty wydarzenia, a z punktów wydarzenia możesz w sklepie sobie kupić coś, co już masz wszystkiego e, w zapasie. No to co? No będziesz robił jakiś tam item dla siedemdziesiątej postaci? Jak już pięćdziesiąt pierwszych masz zrobionych? No nie, to po prostu już jest nudne później. No i, i dlatego uważam, że myślenie, że Olympus to ma fajnie, bo ma wszystko, Dla mnie nie ma fajnie, dla mnie ma nudno. Okej, filmik może nagrać. Może nagrać, jak w, trak- w trakcie filmiku maksuje jednego tytana z wszystkich surowców, co posiada. No mnie akurat, no mówię, no, ani mu nie zazdroszczę, ani mu nie współczuję. No tak ma, ale dla mnie to nie jest jakiś ten... Myślę, że yy, ja w tą grę przestałbym grać, jakbym miał wszystko. Nie, pomyślcie sobie, macie szmaragdy, na, nie macie na co ich wydać. Bo teraz ten dren, tam nie wiem, złota, dren szmaragdów, dren czegoś. No Dresik tam sobie marzy, że trafi totem, wiecie. No coś się dzieje, tak? A tam jak już macie wszystkie totemy, to co będziecie e, rolowali? No nie wiem, co tam można robić z tym. E, lecimy. Nie mamy Walkirii, to jest lipa, żeby grać to, nazwijmy to z ręki. Dlaczego wziąłem taką kompozycję? Dlatego wziąłem taką kompozycję, nie wiem, czy ona wygrywa, broń Boże. Ale wziąłem taką kompozycję, żeby oszczędzić sobie tytany światła na następną walkę. Na razie jeszcze czekam, zobaczcie. On sobie tam bzyka fire'em, a ja dalej czekam z moim e, tym. Teraz go możemy odpalić e, z nadzieją, że się uleczymy i że będzie miło. Chciałbym, żeby mój ten nie zginął, wtedy będzie już fajnie. E, no padł. Ale jest nadzieja, że to jakoś wyciągniemy. Mała, bo mała, bo oni mają stuna, a ja już nie mam stuna żadnego. Ale pamiętajcie, że ta bitwa jest na buffach. Oni mają sto procent praktycznie zdrowia więcej. Więc ja muszę, żeby ich poskładać, muszę <laughs> naprawdę sporo damage'a zadać. I dlatego wziąłem cztery razy wodę z nadzieją, że się będę leczył. Jakbym wziął coś bardziej agresywnego bez leczenia, to prędzej czy później ich skład, który ma dwa razy więcej H P, powiedzmy w uproszczeniu, niż mój, i tak bym je zbił. A tak przez to, że ja się mocno leczyłem, zobaczcie, ile ja tam piętnaście milionów się uleczyłem z tego. Nie, to jest obrażenia, sorry, z leczenia. O, trzydzieści pięć milionów się uleczyłem z leczenia. Tenebris następną dychę uleczyło. Ła. No i przez to dałem radę, bo mój totem zadał dużo mniej obrażeń jak ognia. E, ale ten, ale no i tak, i tak, przez to, że bardzo dużo się uleczyłem, się udało ugrać. Jestem zadowolony, że moja taktyka Mighty się sprawdziła, bo w tych e, tutaj wzmacnianych bastionach. No często intuicja zawodzi. <clears throat> No, ale mam już takie doświadczenie na tyle, że wiem, że wystawienie przeciwko Fire'owi takiego zwykłego Fire'a to dostanie się łomot przez to, że tamten was spopieli szybciej, a ma więcej życia, nie? Tutaj akurat miał bonus dziewięćdziesiąt, tam nie wiem, sześć procent czy coś. Dobra, szkoda tam przedłużać. Macie tutaj jakby info na jutro, jak się zachować. Ja oczywiście nagram jakiś tam, wiecie, wyliczankę, yy, czary mary, rebusy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ciekaw jestem, mam nadzieję, że będzie coś ciekawszego, jeżeli chodzi o content, niż kolejny turniej nocy, w którym DreSik wygrywa. <laughs> Ale czytałem wasze wszystkie komentarze, bardzo się cieszę, że wam też fajnie poszło. Eee, jak coś, to jestem. Tyle tylko, że jak są takie właśnie cykliczne eventy, no to tracę trochę, wiecie, zapał do tego, żeby nagrywać ósmy raz o takim samym evencie, którego nie jestem fanem, nie? E, turniej Nocy Tytanów niby jest taki sam, no ale zawsze są jakieś emocje, bo jest rywalizacja z ludźmi. Tutaj chodzenie w kółko wokół tam jakiegoś oczka na środku, no, no, wiecie, rozumiecie. Trzymajcie się ciepło, do usłyszonka. Miłego wieczoru, e, resztki tygodnia i co? No i piąteczku wam miłego życzę. Ciao, bajo, hej.